Cześć, dzień dobry. Mamy już koniec lata i za nami koniec najgorętszego momentu dla sztucznej inteligencji. Żartowałem, tak naprawdę wakacje to dopiero się rozgrzewamy i domyślam się, że najwięcej nowości będzie ogłoszonych jesienią, ale tymczasem przedstawiam siedem najważniejszych informacji z ostatnich dziesięciu dni dla sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania. Uszeregowałem je od najmniej ważnego do najważniejszego, więc mają taki charakter listy przebojów od miejsca siódmego do miejsca pierwszego. Zapraszam do wysłuchania. Więc zaczynamy od A I Actu. W sierpniu wszedł A I Act, już kolejna faza, bo tak naprawdę konsultacje A I Actu trwają około pięciu lat. Pierwsze przepisy pojawiły się w Unii Europejskiej początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od drugiego sierpnia obowiązują już przepisy dotyczące tak zwanego General Purpose A I. I zadałem sobie trud, żeby przeszukać um, cały możliwy internet, używając wszystkich możliwych modeli, jak i po prostu googlując, czy jakiekolwiek postępowanie <clears throat> odbywa się w tej chwili w związku z A I Actem, choćby najmniejsze, bo to by wskazywało, że te przepisy faktycznie zostały uruchomione i no nie, jeszcze nic się nie wydarza i tak to jest z tym naszym regulowaniem, to znaczy prawnicy bardzo dużo już o tym opowiadają, wszyscy się przygotowują. Ja dostałem, nie zliczę, co najmniej kilkadziesiąt komentarzy pod projektem rozpoznawania emocji, który prowadzę, że nie będzie zgodne z A I Act. Okej, tylko że jakby te przepisy są na razie całkowicie martwe. Pomijając, że akurat nasz projekt jest projektem badawczym, a projekty badawcze są wyłączone z A I Act. Mają specjalne klauzule, oczywiście, jeżeli nie, nie należą do tych najbardziej niebezpiecznych. I druga rzecz, warto pamiętać, że dopiero za rok będą te przepisy generalne dotyczące sztucznej inteligencji i de facto będziemy mogli mówić o jakimkolwiek karaniu. Więc chcę podkreślić, że bardzo dużo się mówi i nadal nie ma nie tylko żadnego wyroku, nie tylko żadnej kary finansowej, ale nawet wdrożonego jakiegokolwiek postępowania na terytorium całej Unii Europejskiej. I właśnie o tym, że dużo się mówi, a nie zawsze coś się z tym robi, to jest siódme miejsce i zapowiedź już kolejnych miejsc. Okej, pogadajmy. Na miejscu szóstym daję informację z Claude. Bardzo rzadko po, po, e, e, omawiam firmę Anthropic, czyli, czyli model Claude, znany przekornie w Polsce Klaudiuszem, ponieważ nie jest to mój model pierwszego wyboru. Moim modelem pierwszego wyboru jest ChatGPT, Gemini i Perplexity. To jest moje top trzy w moim workflow. Claude'a korzystam wtedy, kiedy chcę coś zrobić, kodować, tak? Czy vibe kodować, bo nie jestem programistą, nie korzystam tego do bardzo zaawansowanych workflow, ale jak chcę coś szybko sobie przygotować, jakiś M V P, jakiś proof of concept, jakiegoś pomysłu, to niewątpliwie Claude się tutaj najlepiej nadaje.
I dlaczego o nim mówię? Bo zastanawiałem się, jakie są wyniki tego modelu. Pamiętajmy, że tak naprawdę ekipa, która tworzy model Claude, która dotychczas pozyskała dwadzieścia miliardów dolarów inwestycji, chciałbym, żebyście wbili sobie dwadzieścia miliardów dolarów, prawie osiemdziesiąt miliardów złotych, porównali to, nie wiem, z wszelkimi wydatkami w Polsce, czy być może w całej Europie, to mówimy o jednym modelu, który, broń Boże, nie jest wiodący, jest powiedzmy tam w top pięć modeli amerykańskich. I tak naprawdę to jest ekipa, która odeszła z OpenAI. Dario Amodei opowiada, że on odszedł, bo nie do końca zgadzał się z wizją, z wartościami Sama Altmana. I Dario lubi opowiadać o sobie jako takiej osobie pełnej ideologii, która zaczynając od historii jego ojca, że jego ojciec był chory na nieuleczalną chorobę, znaczy ona uleczalność w owym czasie, gdy on na nią zmarł, miała około trzydzieści procent i chwilę później, jak zmarł, wynaleziono lek, upowszechniono lek i w tej chwili wyleczalność wynosi dziewięćdziesiąt pięć procent. I Dario korzysta z tego argumentu, czy też dużo osób mówi, że ma ten mindset, żeby szybko wypuszczać kolejne modele, że trzeba robić też coś dobrego. Sami musicie ocenić, jakby czym różni się podejście, jakie prezentuje team Anthropic, Anthropic Claude versus ChatGPT. Na pewno jest dużo więcej tak, tak zwanych guardrails, tak zwanych, czyli systemów bezpieczeństwa. Choćby jeśli chcemy bardzo głęboko wejść w jakąś relację personalną, to Claude nam powie w pewnym momencie: słuchaj, to już jest za dużo, musisz skonsultować się z terapeutą, musisz porozmawiać ze specjalistą o swoich problemach. I, i to doceniam i wydaje się, że to jest taki ciekawy system, który pokazuje jednostkowo, jak bardzo w modelu Claude ważne jest bezpieczeństwo, ale tych elementów pewnie jest trochę więcej. Na czym koncentruje się i z czego słynie tak naprawdę model Claude, to właśnie kodowanie i wykorzystanie poprzez A P I. Wykorzystanie poprzez A P I to nie jak czatujemy sobie w okienku, tylko podpinamy się poprzez jakiś nasz taki sekretny kod i odpowiedzi są serwowane, a interfejs, to co widzimy, możemy sobie dowolnie stworzyć. To jest to, na czym opiera się bardzo dużo dzisiaj startupów, że pod spodem jest jakiś model typu Claude, ChatGPT, Gemini e, czy DeepSeek. My do końca nie wiemy co i mamy jakiś interfejs, jakieś dodane prompty, jakieś dodane ragi, jakieś dodane elementy, które sprawiają, że ten model bardzo fajnie działa w danych okolicznościach. Takim moim ulubionym startupem, przynajmniej niegdyś, był Magic School, czyli bardzo dużo takich nakładek, które poprzez odpowiednie wykorzystanie L L M-ów mogły nam pomagać w przygotowywaniu zajęć, klasówek, programów nauczania, et cetera. I teraz wracam do tego, że dużo mówię o ideologii Claude'a, ale byłem ciekaw, jakie są ich faktyczne wyniki finansowe. I słuchajcie, w dwudziestym trzecim roku Claude Anthropic, Anthropic, firma Anthropic z, zarobiła sto milionów dolarów. Bardzo dużo pieniędzy. I w dwudziestym czwartym udało im się zarobić dziesięciokrotnie więcej, miliard dolarów.
Mówimy o, o przychodach spółki. I wreszcie w dwudziestym piątym roku idą po dziesięć miliardów dolarów. I to pokazuje skalę wzrostu w tak krótkiej przestrzeni czasu, że to jest no nie tylko ta, ta ideologia jest ważna i te inwestycje są ważne, ale to jest po prostu bardzo duży biznes i to pokazuje skalę upowszechniania się.
Także jakbym miał podsumować informację o firmie Anthropic, to po pierwsze bardzo duże wzrosty przychodów, po drugie bardzo dużo wykorzystania przez A P I, e, czyli mówiąc wprost przez programistów, świetne narzędzie do kodowania i wreszcie widzimy, jaki ogromny jest to potencjał. I jeśli mógłbym mówić o zagrożonych zawodach, to moje rozmowy z absolwentami informatyki, sam też pracuję na uczelni na Wydziale Informatyki, są trudne. Dzisiaj absolwenci mają ogromny, olbrzymi problem ze znalezieniem pracy, bo faktycznie firmy nie do końca chcą zatrudniać osoby, które no, zdobyły jakieś podstawy umiejętności programowania, rozumienia technologii, no ale to wszystko. Dzisiaj bardzo pożądani są specjaliści, którzy potrafią wdrażać technologię, rozumieją styk biznesu, technologii czy problemów merytorycznych i technologii. Natomiast coś, co przekornie nazywa się monkey coders, ludzie, którzy po prostu produkują kod, jest coraz mniejsze zapotrzebowanie na takie osoby i, i faktycznie dzisiaj nie mam dobrej porady dla osób, które kończą informatykę. Z całą pewnością ten sektor zostanie jako jeden z pierwszych dotknięty, czy już jest dotknięty poprzez rewolucję związaną ze sztuczną inteligencją. Można więc podsumować to, że sami tniemy gałąź, na której siedzimy i w dużej mierze pierwszą firmą, która ma na to wpływ, jest pięknie rosnąca dziesięciokrotnie rok do roku i w tym roku prawdopodobnie kończąca z wynikiem blisko dziesięciu miliardów dolarów przychodu firma Anthropic. Miejsce piąte to Polska, która niestety dość słabo plasuje się we wdrażaniu I T. Chociaż firmy, w tym momencie sześćdziesiąt trzy procent spółek notowanych na G P W deklaruje, że, są, że A I zmieni ich pracę, to tak naprawdę jeżeli chodzi o faktyczne wdrożenia, mamy na poziomie sześciu procent na ten moment i to nie tylko dla firm G P W, ale dla firm powyżej dziesięciu osób. I to niestety plasuje Polskę na jednym z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. No i teraz Dlaczego uważam, że Polska powinna inwestować w sztuczną inteligencję? Wszystko wskazuje na to, że jest to jedna z takich wiodących technologii, które będą transformować firmy. Ale bardzo często wdrażanie A I to jest też pretekst do po prostu uporządkowania własnych systemów klasy legacy, do przejścia jakichś zmian technologicznych, które pozwalają być bardziej konkurencyjne. To bardzo często może być coś, co wpływa na ograniczenie kosztów w firmie takich mozolnych, uciążliwych prac. Natomiast trzeba też zrozumieć, że Polska ani nawet żadna firma europejska nie będzie prawdopodobnie dostarczać infrastruktury, czyli tych wielkich modeli. Jedynym modelem, który jakkolwiek liczy się na światowej mapie, jest model Mistral, w którego pakują Francuzi i francuski rząd ogromne pieniądze, wiedząc, że internet nie musi być anglojęzyczny, może być również fran- frankojęzyczny, ale tak długo, jak jest finansowanie do tego projektu, tak długo można trenować te modele. Pytanie, jak długo rządy Francji będą w to pakować pieniądze i widzieć w tym zyski konkretne dla siebie. To jest duże wyzwanie, ponieważ faktycznie L L M-y to jest w dużej mierze inwestycja w infrastrukturę. Czy jest to inwestycja w nowości? Tak, ale te nowości można szybko kopiować. Mam na myśli innowacje, wynalazki, w jaki sposób te modele się trenuje, czy retrenuje, czy udoskonala. Więc trzeba pamiętać, że dzisiaj takie modele właśnie jak G P T, Gemini, do pewnego stopnia Perplexity, Claude, to są, to może przypominać infrastrukturę energetyczną, czy chmurową, tak, która dzisiaj właściwie jest w przeważających rękach Amazona, Microsoftu, Google'a. Czyli big techy dyktują nam ceny, big techy dyktują nam innowacje i jest to oligopol, w ramach którego jest kilku oczywiście mniejszych graczy, choćby nie wiem, F O H Cloud, ale tak naprawdę dzisiaj, jeżeli spojrzymy na krajobraz Polski, no to w większości mamy do czynienia z tymi big techami, które no powiedzmy polscy, polskie firmy redystrybuują i, to, i mogą z tego korzystać. Ale nadal możemy tworzyć różne innowacyjne nakładki na to, nazwijmy to. Możemy na tej podstawie oszczędzać e, pieniądze, w, na przykład w back-office, nie robiąc jakichś powtarzalnych czynności w księgowości, w administracji. Możemy usprawniać naszą, e, nasze działania jako firmy czy jako państwa. Także, także uważam, że warto w to inwestować, oczywiście rozsądnie i o tym będzie na kolejnych miejscach. Miejsce czwarte to informacja według mnie sensacyjna, a która przeszła bardzo małym echem w Polsce. W żadnym z newsletterów, który subskrybuję w Polsce, ta informacja się nie pojawiła, a moim zdaniem jest ona ważna.
A mianowicie rząd amerykański kupił akcje firmy Intel. Kupił dziesięć procent akcji firmy Intel. Można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z takim zjawiskiem, które mieliśmy przy kryzysie finansowym, czyli too big to fall. Rząd amerykański chciałby, żeby była silna, silna produkcja mikroprocesorów z amerykańskim kapitałem, czyli mamy Nvidię, mamy Intela, mamy A M D, no i mamy jeszcze T S M C. Tak? I no właśnie, dlaczego w ogóle rząd amerykański by kupował akcje Intela? Chce w jakiś sposób zabezpieczyć swoje strategiczne interesy i wierzy, że w jakiś sposób Intel będzie w stanie pokonać ten technologiczny marazm, który w tej chwili ma, dla którego nie jest w stanie dogonić zupełnie Nvidii. A M D tutaj radzi sobie odrobinę lepiej. Właściwie no, Nvidia ma charakter monopolu, tak jak mówiłem o oligopolu w przypadku chmury obliczeniowej, to właściwie tutaj mamy do czynienia z kimś, kto właściwie w czasie gorączki złota sprzedaje kilofy, jest jedynym sprzedawcą kilofów, przynajmniej jakości od średniej do wyższej. Tak? I właściwie nie da się podrobić technologii Nvidii, bo cykl produkcyjny wytwarzania takich procesorów również trwa wiele, wiele lat. Nie mówimy o pół roku czy roku, tak jak nie wiem, mamy w cyklu tworzenia nowego Samsunga, nowego telefonu Samsunga czy iPhone'a. Mówimy o bardzo złożonym procesie. Żeby wam to zilustrować, to fabryka, w której drukuje się mikroprocesor, jest sto razy czystsza, ma mniej pyłków, ma mniej um, jakichś zanieczyszczeń, niż wymaga to sala operacyjna w szpitalu, kiedy pracuje się na otwartym sercu. Czyli doprowadzenie takiej fabryki do takiej niezwykłej czystości, żeby żaden pyłek nam nie upadł na te krzem, kawałki krzemu, wymaga niezwykłej precyzji, praktycznie całkowitej automatyzacji i samo zbudowanie takiej fabryki to są miliardy dolarów. Także informacja trzecia to był zakup Intela przez rząd amerykański, co też demaskuje, że rząd amerykański, który mówi nam, jak bardzo Europa jest przeregulowana, czy doprowadza do jakiejś interwencji, tak naprawdę sama stosuje tego typu interwencje, jeśli jest to w jej interesach. A interesy są, bo U S A jest w walce z Chinami i można powiedzieć takiej metawalce, <laughs> powiedzmy. I to jest miejsce trzecie, czyli trwający od wielu lat spór o dominację między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Chiny mają masę przewag, no są przede wszystkim, można powiedzieć, fabryką świata. W Chinach produkowanych jest naprawdę mnóstwo rzeczy i w tej chwili już mamy bilans gospodarczy. Polska jest w szczególnej sytuacji, mamy i negatywny bilans gospodarczy ze Stanami Zjednoczonymi i z Chinami coraz więcej rzeczy Polska importuje z Chin. I to zazwyczaj Stany Zjednoczone oskarżały, że Chiny szpiegują, kopiują, a tymczasem w ostatnim tygodniu padła informacja, że Chiny domagają się sprawdzenia, czy procesory Nvidii, które częściowo są zapuszczone do Chin, przypadkiem nie szpiegują Chińczyków. Czyż to nie jest fantastyczna informacja? Chiny oskarżają Nvidia o szpiegowanie. I teraz zastanówmy się, dlaczego to robią. Przede wszystkim chcą, by chińskie firmy zaczęły konkurować z Nvidią. Są w stanie przeczekać tę rewolucję trochę mniejszymi siłami obliczeniowymi, bo chiński naród jest niezwykle sprytny, bardzo dobry w kodowaniu, właściwie wygrywa tak jak my się, wygrywa wszystkie olimpiady kodowania, hackatony. No, trzeba pamiętać, że Polska się chwali, że zajęliśmy, nie wiem, czwarte miejsce na olimpiadzie matematycznej czy informatycznej. No to zazwyczaj pierwsi są Chińczycy, drudzy są Koreańczycy, a trzeci różnie, <laughs> ale praktycznie top pięć Japończycy na przykład dominują azjatyckie narody. I teraz pamiętajmy, że Chinom by zależało, żeby nie kupować rzeczy od Nvidii, tylko żeby samodzielnie nauczyć się produkować tego typu złożone procesory i rzucą wszystkie siły, aby tak się działo, i właśnie rzucanie oskarżeń na Nvidię o szpiegowanie może ku temu się przyczynić. I to była informacja trzecia, czyli spór U S A i Chiny, i to Chiny wskazują, że U S A szpieguje Chińczyków. Ciekawe. I wreszcie miejsce drugie to, to jest miejsce, na które pewnie czekaliście, bo dużo osób słyszało o tym, że tylko jedno na dwadzieścia wdrożeń A I jest produkcyjne. Co oczywiście było przedrukowane na wszystkie możliwe sposoby. Dużo było publicystyki wokół tego. Dzisiaj dostałem nawet od Forbesa zapytanie, żeby skomentować tą sytuację, no bo brzmi to, jakby A I było bańką, jakby A I to było więcej gadania niż wdrożeń. To ja bym zapytał, ile innowacji, które powstaje w laboratoriach, czy próbuje się wdrożyć na kolei, w produkcji dróg, w hodowli roślin, ile jest wdrażanych produkcyjnie. To jest naturalne, że mamy bardzo dużo prób wdrożenia czegoś i ta jedna na dwadzieścia prób daje dużą przewagę konkurencyjną. To po pierwsze. Po drugie, jesteśmy na bardzo wczesnym etapie i firmy się ścigają, kto pierwszy osiągnie tą przewagę konkurencyjną, która sprawi, że ta firma może wygrać w wyścigu. Kolejna kwestia, na którą zwraca uwagę raport, raport M I T, to to, że osiemdziesiąt procent firm rozważało wdrażanie L L M-ów w firmie, czterdzieści procent faktycznie wdrożyło, ale uwaga, pojawia się zjawisko tak zwanego Shadow A I Economy, czyli że pracownicy i tak korzystają ze sztucznej inteligencji, bo im to po prostu ułatwia pracę i po prostu robią to w sekrecie. I firmy trochę na to przymykają oko. Oficjalne ich policy tego zabrania, ale firmy przymykają oko. I faktycznie Jak się nad tym zastanowić, to ja nawet mógłbym zacytować tutaj Wojtka Strzałkowskiego, który teraz robi kurs A I Product Heroes. Świetny product owner wykorzystujący sztuczną inteligencję w firmie G O G. Trzeba, on mówi tak, trzeba szukać osoby, które w sekrecie korzystają z czata G P T tam, gdzie jest zakazane, jeżeli chcemy wdrażać tą zmianę w organizacji. I to jest prawda, właśnie to ta szara strefa, gdzie ludzie niby nie mogą, ale korzystają i firmy w oficjalnych politykach tego zabraniają, ale trochę dopuszczają korzystanie z tego, jest sednem tego, jak widać jest to potrzebne na szczeblu może jeszcze nie firmowym, ale indywidualnym, jak bardzo to przyspiesza pracę i tego ten raport również e, nie podaje. Natomiast e, oczywiście jest sporo prawdy w tym, że bardzo często wdrożenia A I są nieprzemyślane i zrobione nie tam, gdzie trzeba. To, co wskazuje raport, to przede wszystkim najchętniej A I wdrażane jest w sprzedaży i w marketingu, czyli to coś, czego bardzo nie lubimy, czyli jakieś bardzo złej jakości copywriting, pisanie tekstów, których nikt nie czyta, ale wygenerowane jest przez boty. Marketingowi po prostu to ułatwia pracę. Robienie grafik z wykorzystaniem A I na potęgę i faktycznie to zmienia. Zmienia to media, widać, ile mediów już korzysta z grafik generowanych z A I, bo jest to po prostu dużo tańsze i wygodniejsze niż zrobienie prawdziwych e, zdjęć. No i może opowiem tu e, historię z dużej korporacji, światowej korporacji, ale nie powiem jakiej, troszeczkę zmodyfikuję produkt. W każdym razie zatrudniono tam masę data scientistów, zatrudniono tam firmę z wielkiej czwórki i szukano, czy dałoby się zoptymalizować pricing tych produktów. Dodam, że chodziło o pewną sieć fast foodów. No i jak robiono ten zmiany w tym pricingu, no to oczywiście A I po wielkich analizach zasugerował, że być może jakieś tam sosy czy polewy do lodów czy szejki powinny kosztować na przykład nie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale cztery dziewięćdziesiąt siedem, pięć zero dwa powinny się różnić, bo inaczej kosztują składniki, inny jest popyt na dany produkt i tak dalej. No z perspektywy oczywiście sprzedażowej i prezentacji tego do klienta była to kompletna bzdura i firma tego nie wykorzystała mimo ogromnego entuzjazmu tej <laughs> sieci fast foodów. No i taka jest rzeczywistość. Jeżeli nie umiemy tego dobrze wdrażać, tylko bierzemy pod uwagę tylko część parametrów, czyli właśnie patrząc na nie wiem, cztery z sześciu parametrów, czyli właśnie koszt produktu, wdrożenie, co, co jest popularniejsze, a co nie, a nie bierzemy pod uwagę takiego user experience, to nagle wychodzą nam takie babole właśnie jak dziwne oferty pricingowe, które ostatecznie nie są wdrażane. I to było miejsce drugie, a miejsce, a miejsce pierwsze również poświęcam temu tematowi, czyli raportowi, że e, tylko pięć procent wdrożeń A I rzekomo jest udanych.
i raportowi M I T, ale chciałbym Wam dać rekomendacje, czyli co faktycznie wynika z tego raportu i co możecie wykorzystać w swoim biznesie. Więc pierwsza rzecz to niekoniecznie rzucajcie się na sales i marketing, tam gdzie oczywiście jest największa łatwość tego i największa możliwość generowania masy właśnie tekstu, wysyłania ofert na potęgę, rozsyłania maili jeszcze bardziej niż to było dotychczas możliwe, tylko starajcie się świadomie wybrać, jaki problem dotyczy waszego biznesu. Jaki problem faktycznie ma rozwiązać wasz biznes i yy, dlaczego ktoś miałby wybrać właśnie waszą firmę. Tak więc najpierw trzeba zacząć od strategii. Jeżeli firma ma jasno zdefiniowaną strategię, to może pod to dobierać narzędzia. I yy, taką konkluzją z tego raportu jest właśnie, że barierą postępu organizacji nie jest technologia dzisiaj, ale organizacja. Samo wdrażanie narzędzi nie powoduje zmian. I druga rzecz, to warto skupić się na rzeczywistych potrzebach biznesu, tak? Dużo większy uzysk na przykład można mieć z optymalizacji back-office, czyli właśnie notatki ze spotkań, czyli kwestie jakichś automatycznych narzędzi do przesuwania zadań, czy kwestie związanych z mm, na przykład potrzebami w księgowości, w administracji, jakimiś narzędziami dla prostej automatyzacji, czy jeżeli to jest, nie wiem, firma produkcyjna, wdrożeniu computer vision i zoptymalizowaniu pewnych bardzo szczegółowych parametrów, niż to, że zaczniemy nagle wysyłać na potęgę ofertę naszej firmy byle gdzie, byle jak, byle dużo, byle z A I-em. I kolejna rekomendacja to to, że oczywiście systemy agentowe mają szansę być przyszłością i pewnym partnerem we wdrażaniu procesów, ale nie będzie to natychmiastowe. Trzeba bardzo dużo testów, trzeba dać trochę technologii się wygrzać, dojrzeć. Ja sam płacę dość sporo za różne narzędzia agentowe, mówię o tysiącach dolarów miesięcznie, żeby wykorzystywać je w różnych procesach, czy w swojej firmie Escola, czy dla swoich własnych workflow, ale widzę, że bardzo dużo oczywiście jest pora- porażek na początku. Natomiast jeśli już uda mi się taki system agentowy zastosować i w jednym projekcie stosujemy z ogromnym sukcesem, gdzie mamy, nie wiem, zysk na każdej wydanej złotówce stukrotny, no to nawet jeżeli jeden na dwadzieścia projektów mi się udaje, to jeżeli ja akurat w tamtym projekcie wydaję powiedzmy sto tysięcy złotych na dane rozwiązanie, a mam dziesięć milionów zwrotu, to naprawdę warto. I tym chciałbym Was zostawić, z taką konkluzją chciałbym Was zostawić, że warto po pierwsze czytać takie raporty ze zrozumieniem i patrzeć, jakie są konkluzje, bo mamy taką tendencję łatwego przyswajania informacji, że o, no to całe to A I to jest hype, to nie ma sensu. Oczywiście jest bardzo dużo nakręcania na jakieś Rzeczy, które zupełnie nie mają sensu, właśnie żeby sprzedać produkt około A I. Natomiast y, ja po przeczytaniu tego raportu, po zapoznaniu się z najważniejszymi konkluzjami, widzę tam bardzo konkretne rekomendacje, które warto przeczytać i w oparciu o to podejmować decyzje biznesowe. I po to właśnie ja dla Was przygotowuję to zestawienie najważniejszych informacji dla świata A I, żebyście mogli podejmować lepsze decyzje biznesowe. Mam nadzieję, że ten odcinek w tym Wam pomógł, a my słyszymy się już we wrześniu.